K dziewięćdziesiąt jeden. Ten czołg, pojawiając się na konsoli, zdecydowanie miałem płonne nadzieje, że będzie w takiej samej, w takich samych parametrach jak na P C. A co takiego na P C ten pojazd specjalnego posiada? Ano to, że ma najlepszy przeładunek, jeśli chodzi o działo sto milimetrów z radzieckich medów. Tam jest chyba około cztery i pół sekundy. Tutaj, tak jak tu widzimy doskonale, ten pojazd teraz dostał buffa. Wcześniej, patrząc na jego szybkostrzelność, było dziewięć trzydzieści siedem. Teraz po buffie jest dziesięć siedemdziesiąt cztery. Czy to był dość wystarczający buff i czy ten czołg dostanie drugie życie? Czy będziemy go częściej widywali na polach bitewnych? Cześć, witajcie, ja nazywam się Hincul i dzisiaj porozmawiamy sobie na temat K dziewięćdziesiąt jeden po buffie. I oczywiście pojedziemy sobie bitewkę tym pojazdem, taką pierwszą, lepszą. Słuchajcie, jeżeli chodzi o K dziewięćdziesiąt jeden, nie jest to łatwy czołg. Dlaczego? Dlatego, że ten pojazd jest po pierwsze miękki w porównaniu do innych radzieckich medów. Po drugie, mamy osadzoną wieżę z tyłu kadłuba. Naprawdę jest bardzo ciężko takimi pojazdami grać. Gracz niedoświadczony nie odnajdzie się na polach bitewnych, tym bardziej jeżeli będziemy mieli mapę z dużą ilością górek i tak dalej, i tak dalej, a na chwilę obecną niestety nie mamy jakoś mocno otwartych map, przeważnie są to mapy właśnie z takimi ilościami górek. Jeżeli popatrzymy sobie tutaj właśnie na parametry tego czołgu, on dostał buffa. Co takiego się w tym pojeździe zmieniło? Słuchajcie, tylko i wyłącznie zmienił się przeładunek. Tak mi się przynajmniej wydaje. Patrząc ogólnie na, teraz na jego parametry, wcześniej mieliśmy przeładunek sześć czterdzieści, teraz mamy pięć pięćdziesiąt dziewięć. Moim zdaniem ogólnie w bitwie mamy pięć sekund ze wszystkimi bajerami. Mi udało się osiągnąć pięć sekund. Nic by się nie stało, gdyby Wargaming zrobił takie same wartości, jak mamy na wersji pecetowej, około powiedzmy nawet cztery sześćdziesiąt. Już ten pojazd naprawdę zachęcałby innych graczy, żeby wypróbować go, żeby spróbować sobie właśnie pograć i tak dalej, i tak dalej. A jak gracze doświadczeni podejdą do tego czołgu? Hmm, powiem wam tak, nie będzie on tak częstym na przykład pojazdem w bitwach jak na przykład sto czterdzieści, jak czterysta trzydzieści U, czy na przykład inne te premkowe czołgi średnie nacji radzieckiej dziesiątego poziomu. Dlaczego? Ano dlatego, że naprawdę nie jest wcale łatwo grać tym pojazdem. On ma naprawdę sporo zalet, ale posiada również sporo mankamentów w postaci na przykład opuszczanie działa. Tutaj opuszczanie działa niby na papierze jest minus dziewięć stopni. No ktoś by pomyślał, o kurde, wieża z tyłu, Heh, minus dziewięć stopni, no super, ale słuchajcie, to nie jest wcale tak kolorowo, dlatego że te minus dziewięć stopni opuszczanie działa mamy tylko na boku. Jadąc na przykład tak jak teraz tutaj widzicie, no nie możemy tak działa opuścić sobie na środku. Jak mamy kadłub z przodu, nie opuścimy tego działa, żeby nam poszło ono aż minus dziewięć stopni. Tutaj chodzi właśnie o te boczne opuszczanie działa. He. Bitwa na mapie Winnice i to jest właśnie jedna, no nie tylko jedna, jest tych map bardzo dużo, na chwilę obecną nie mamy takich map z przestrzeniami otwartymi, tak jak na przykład na Prochorówce, gdzie możemy tym czołgiem zupełnie inaczej sobie pograć. No tutaj musimy szukać miejscówki, gdzie będziemy w, w stanie wykorzystać akurat nasz na chwilę obecną nowy D P M, dlatego że no przeładunek, zobaczcie, mam pięć sekund, jeżeli odpalę racje te żywnościowe, przeładunek nam się robi cztery i osiem, a co by się stało takiego, gdybyśmy na przykład mieli te cztery i pół sekundy? Myślę, że naprawdę ten pojazd dalej nie byłby aż tak mocnym czołgiem jak na przykład sto czterdzieści czy inne właśnie radzieckie medy, takie standardowe, które posiadają właśnie wieżę zamontowaną na środku, czy tam delikatnie przesuniętą na przód kadłuba. Tutaj no, musimy szukać, musimy szukać miejscówek, musimy, kurczę, tym pojazdem raczej starać się grać dość ostrożnie, dlatego że nie jest to demon pancerza, twardości, dlatego że no, wieża jest niezbyt dobrze opancerzona, mamy sporego nawet weak spota na wieży. Kolejna sprawa, pojazd łatwo podpalić jest, ale tutaj pojazd dostał buffa. Owszem, jest to naprawdę duży plus. Gra stała się o wiele bardziej przyjemniejsza. Na pewno tutaj należy zwrócić uwagę na jego pociski. Te pociski A P C R-y, które mamy na podstawie, mają naprawdę niesamowitą wartość, jeżeli chodzi o prędkość. To działo naprawdę daje radę i teraz po tym buffie pojazd na pewno dostał delikatne <laughs> drugie życie. Aczkolwiek słuchajcie, no nie jest wcale łatwa gra takim czołgiem. Nie pojedziemy sobie na przepychacz, nie pojedziemy sobie na przykład na takie górki, pagórki, no bo sami to doskonale widzicie, musimy się dwoić i troić, żeby cokolwiek zrobić. Nie jest wcale łatwa rozgrywka. Gracz niedoświadczony, naprawdę jeżeli ktoś nie zna dobrze mapy, no będzie mu naprawdę bardzo, bardzo ciężko. Jeżeli nie będzie znał miejscówek, gdzie przeciwnik może się znajdować również, no będzie, <laughs> o jak ładnie poleciał, będzie również cierpiał, że tak powiem. Zdecydowanie wybierając inną konstrukcję radziecką czołgów średnich na dziesiątym poziomie, zdecydowanie o wiele łatwiej ta rozgrywka będzie wyglądała. Dobra, jest ile? trzynaście do dwunastu. Na szczęście nie ma artylerii. Również ten pojazd musi uważać na artylerię, dlatego że no, może nawet bez żadnego problemu zejść na hita. Bardzo mię-, miękka konstrukcja, jeżeli chodzi o, o, o górny pancerz, tak więc musimy uważać. Nasi pojechali, widzę, prawą flanką, ja poczekam tutaj sobie delikatnie. Wiem, że tutaj tych pojazdów jest o wiele, wiele więcej. I chciałem złapać tam chyba Chieftain był. O, właśnie jest.
Właśnie jest, zaraz może uda nam się złapać. I teraz tak, jeżeli uda nam się złapać takiego gościa na gąskę, czy jest szansa ogólnie go doić? Zobaczcie, cztery i osiem sekundy przeładunku, tak więc no K dziewięćdziesiąt jeden definitywnie dostał takie hmm, połowiczne drugie życie, dlatego że ja jeszcze spodziewałem się, że Wargaming pójdzie tutaj tak bardziej hardkorowo, tak jak jest właśnie na wersji pecetowej i te cztery i pół sekundy osiągniemy na tym czołgu. Czy to by była przesada? Myślę, że zdecydowanie nie byłaby przesada, dlatego że tak jak wam powiedziałem, rozgrywka nim wymaga naprawdę sporego doświadczenia. Owszem, mamy wiele pojazdów z wieżą osadzoną z tyłu, ale przeważnie ta alfa jest o wiele, wiele większa. Tutaj mamy alfę trzysta dwadzieścia, tak jak radzieckie właśnie medy z plujkami sto milimetrów. Dobra, pojedziemy sobie tam. Kolejna rzecz jest taka, pojazd bardzo łatwo podpalić, tak więc musimy uważać na frontowy kadłub. Silnik jest osadzony z przodu, tak więc no, tu musimy na to zwracać uwagę. Grając na przykład takim F V M dwieście piętnaście B również jest to totalna zmora. Dobra, mamy lajcika. Chodź tu kolego. Dobra, kolejny jest na gąsce. O, jeszcze dostał ładną bułę. Mamy asystki. Co do ogólnie penetracji, bo jeszcze nie powiedziałem o penetracji. Tutaj jest fajniejsza penetracja, lepsza niż na zwykłych standardowych medach radzieckich. dwieście siedemdziesiąt sześć mamy na pociskach tych podkalibrowych. Kolejna wartość to jest trzysta trzydzieści, tak samo jak właśnie te radzieckie medy. I czas skupiania jeden i dziewięć, tak więc bardzo fajnie. Celność zero trzydzieści trzy, tak więc również jest bardzo dobra wartość. Dobra, już jest praktycznie po bitwie. No i doskonale widzieliście, jednak ten buff pomógł, naprawdę bardzo pomógł temu pojazdowi. Ja postaram się, he, nie obiecuję, ale postaram się, bo ostatnio wbiłem trzy oznaki biegłości na A M X-ie Lightie dziesiątego tieru. Powiem wam, że miałem dość, miałem naprawdę dość ogólnie wbijania trzech odznak biegłości, ale K dziewięćdziesiąt jeden na pewno zasługuje, żeby właśnie coś takiego również na tym pojeździe osiągnąć. Na pewno nie będzie to czołg ogrywany non-stop. Nie jest to aż tak bardzo komfortowa maszyna, tym bardziej właśnie, że tych map takich bardziej otwartych brakuje nam. Mamy bardziej takie mapki właśnie, gdzie możemy pograć na wieżę, jest zupełnie inna rozgrywka takim czołgiem. Nie nadaje się on na każdą mapę, jest pojazdem zdecydowanie bardziej sytuacyjnym. Zostały nam trzy czołgi, jest tutaj Jaćka, jest tam ósemeczka, a jeszcze jeden, gdzie się podział? Medzior. Owszem, jeżeli fajną miejscówkę zajmiemy tym pojazdem, naprawdę możemy niezłe uszkodzenia zrobić. Ale to chyba każdy jeden radziecki med jest, można powiedzieć, w stanie zrobić coś takiego. Dobra, trzymamy ją. No, stój! Jakieś asysty by przydały nam się.
Gdzieś tutaj gwiazda jechała koło mnie, ale gdzie ona jest? Dawać tą jaćkę, dawać, dojdź, dojdź ją. A, dobra, ostatni pocisk, teraz mamy hity. No i zobaczcie, dwieście pięćdziesiąt z małym ogonkiem nam wylosowało, tak więc no, he, grając z takim czołgiem musimy się właśnie liczyć, że nie ka-, nie za każdym razem będziemy mieli te trzysta trzydzieści na strzał, tak więc trzysta dwadzieścia, przepraszam, tutaj jest trzysta dwadzieścia, mała pomyłka, ale powiem wam, że po tym buffie dla gracza, gracza doświadczonego ten czołg naprawdę dostał takie drugie połowie, połowiczne życie i moim zdaniem ciut częściej będziemy widywali te pojazdy w grze. Jestem ciekaw, co wy na ten temat myślicie, jeżeli chodzi właśnie o buff do przeładunku, czy powinien pojazd, y, jednak posiadać ten przeładunek taki sam jak jest na P C cie, te cztery i pół sekundy ze wszystkimi bajerami, czy bez żadnego problemu teraz jest wszystko ok. Z mojej strony to wszystko. K dziewięćdziesiąt jeden dostał drugie, powiedzmy, takie życie i myślę, że będzie o wiele, wiele przyjemniejszą maszynką. Z mojej strony to wszystko, do usłyszenia, trzymajcie się, hej.